Szefie! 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 Ono! Ej! Ej, potrzebuję na skok kogoś na hurtownię jaboli. Idziesz dzisiaj?
To długo?
Co?
Długo to potrwa?
Z pół godziny opierdolimy ją.
Dobra.
A o której?
No, o której masz ty?
Dobra. To ja będę wieczorem, dobra? Weź łom, weź łom i siekierę, dobra?
Dobra. Dobra.
Ty też idziesz? Idziesz na skok? Na hurtownię jaboli, na skok?
Co?
Na hurtownię jaboli, na skok. Idziesz?
Nie.
Czemu?
Gdzie?
Ty masz rower. Ej.
A gdzie to jest?
Mikulczyca.
O chuj.
Nie piszesz się? A ty piszesz się, nie? A umyjesz uszy?
Dobra, umyję.
Dobra, to nara.